Witamy Państwa na spektaklu Wniebowzięte. Uprzejmie prosimy o przełączenie telefonów na tryb samolotowy. To podkreśli lotniczą atmosferę spektaklu. Na terenie spektaklu palenie jest zabronione. Jeśli podczas spektaklu wydarzy się nieprzewidziany wypadek losowy, nie będą mieli Państwo do dyspozycji masek tlenowych ani kamizelek ratunkowych. Dostali za to Państwo wielofunkcyjną torbę ratunkową. Można do niej na przykład schować twarz. A kiedy usłyszą Państwo to, to znaczy, że już na wszystko jest za późno. I to też się zgadza, bo już jest na wszystko za późno. Śmierć raczkuje za nami od kołyski. Czas żywi się naszymi ciałami niczym wszechobecny kosmiczny pasożyt. No tak, no tak, tak. Ale tak właśnie jest. Latamy po świecie, uciekamy, ale gdziekolwiek się schowamy, i tak jest z nami zapowiedź naszego końca. Dziękuję za uwagę i życzę przyjemnego spektaklu.